Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. piętnaście lat minęło, a jednak cierpienie po śmierci Patricka Swayze wciąż zaciska się na sercu Lisa Niemi Swayze. Mimo pocieszenia w ramionach nowego partnera, Alberta De Prisco, oczywiste jest, że pustka, jaką pozostawiła nieobecność Patricka, jest ogromna i nie do pokonania. Każdy dzień przynosi nieustanny przypływ wspomnień, a dzisiaj Lisa znów znajduje się otoczona łzami, przeżywając na nowo gorzko-słodkie chwile z jej zmarłym mężem. Po raz kolejny zyskujemy lepsze zrozumienie tego, co działo się wokół Patricka Swayze piętnaście lat temu. Prosimy, dołączcie do nas, aby posłuchać jej historii. Lisa Niemi w swoich ujawnieniach na temat Patricka Swayze rzuca światło na niezwykłą podróż tego ikonicznego aktora i tancerza. W rzeczy samej, był on już w młodym wieku głęboko zanurzony w świecie sztuki. Jego rodzice, Patsy Von Hellen, choreografka i nauczycielka tańca, oraz Jesse Wayne Swayze, techniczny rysownik, stworzyli sprzyjające środowisko dla jego rozwijających się talentów. Otoczony artystycznymi wpływami, Swayze rozwijał swoją pasję do tańca. Doskonalił swoje umiejętności w szkole tańca swojej matki, gdzie chłonął istotę ruchu i wyrazu. Jego zaangażowanie doprowadziło go do dalszego szkolenia w renomowanych instytucjach, takich jak Harkness Ballet i Joffrey Ballet w Nowym Jorku, co ugruntowało jego podstawy jako tancerza. Chociaż początkowo dążył do kariery tanecznej, wszechstronny talent Swayze szybko przekroczył granice sceny. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku zadebiutował z małą rolą w filmie Skate Town U S A, wkraczając do świata kina. Choć jego wczesne filmowe występy były skromne, służyły jako stopnie do jego późniejszego przełomu. To była jego niezapomniana rola charyzmatycznego nauczyciela tańca Johnny'ego Castle'a w romantycznym dramacie Dirty Dancing z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, która wyniosła Swayze na szczyty kariery. Film nie tylko zaprezentował jego wyjątkowe umiejętności taneczne, ale również ujawnił jego magnetyczną obecność na ekranie i niezaprzeczalny urok. Dirty Dancing zdobył serca widzów na całym świecie, przekraczał pokolenia i stał się kulturowym fenomenem. Po monumentalnym sukcesie Dirty Dancing Patrick Swayze rozpoczął podróż, którą charakteryzowała seria uznawanych występów w różnych gatunkach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaprezentował swoje talent w akcji w thrillerze Roadhouse, gdzie tajemniczy ochroniarz Dalton przyciągnął widownię swoją surową intensywnością oraz imponującą obecnością na ekranie, umacniając jego status jako wszechstronnego głównego aktora. Szczyt kariery Swayzego nadszedł z rolą w ponadczasowej romantycznej fantazji Ghost z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
W postaci wrażliwego Sama Weeda oczarował Swayze publiczność swoją poruszającą interpretacją miłości, która przekracza granice życia i śmierci. Jego chemia na ekranie z Demi Moore i ikoniczna scena przy garnku zdobyły serca milionów, co przyniosło mu szerokie uznanie oraz nominację do Złotego Globa jako najlepszego głównego aktora. W latach dziewięćdziesiątych Swayze nieustannie fascynował publiczność swoimi przekonującymi występami w filmach i telewizji. Jego różnorodność ról ukazała jego wszechstronność i niezłomne zaangażowanie w rzemiosło, umacniając status jednego z najbardziej cenionych talentów w Hollywood. Oprócz sukcesów jako aktor, Swayze wykazał się także muzycznym talentem jako autor piosenek. Jego wzruszająca balada She's Like the Wind, którą współnapisał i wykonał do ścieżki dźwiękowej Dirty Dancing, przekroczyła granice filmu i stała się hitem na listach przebojów w wielu krajach. Wnikliwe teksty piosenki i emocjonalny głos Swayze spotkały się z entuzjastycznym przyjęciem publiczności oraz umocniły jego miejsce w popkulturze. Kariera Patricka Swayze została naznaczona niezłomnym poświęceniem dla swojego rzemiosła, które zgrabnie łączyło jego pasję do tańca z jego aktorskimi wysiłkami. Jego występy charakteryzowały się unikalną mieszanką charyzmy, talentu i czystej determinacji, które porywały publiczność na całym świecie. Zdolność Swayzego do przenikania swoich ról z finezją i gracją tańca czyniła go naprawdę wyróżniającym się talentem w Hollywood. Przez całą swoją karierę miłość Swayzego do tańca była wyczuwalna, zmieniając go od surowego panny ochraniacza w Roadhouse po zakochanego ducha w Ghost. Jego płynne ruchy i ekspresyjne gesty stały się jego znakiem rozpoznawczym, wynosząc jego występy na niespotykaną jakość. Poza ekranem oddanie Swayzego tańcowi było inspiracją dla rozpoczynających artystów i fanów, pozostawiając niezatarte piętno w przemyśle rozrywkowym. Może jednak największym świadectwem wpływu Patricka Swayze go była siła, jaką miał na swoją ukochaną żonę Lisę Niemi. Ich związek był naznaczony głęboką miłością i wzajemnym podziwem, które opierały się na wspólnej pasji do sztuki. Nimi, również odnoszącą sukcesy tancerką i aktorką, znalazła w Swayze nie tylko towarzysza życia, ale także źródło inspiracji i wsparcia. Tragicznie życie Patricka Swayze go zakończyło się mniej niż dwa lata po diagnozie raka trzustki, choroby, która często charakteryzuje się cichym i śmiertelnym przebiegiem. Jego śmierć w roku dwa tysiące dziewiątym w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat wstrząsnęła światem i wywołała falę smutku wśród fanów i kolegów. Jednak pomimo żalu, śmierć Swayzego stała się również katalizatorem dla zwiększenia świadomości i badań nad rakiem trzustki, przynosząc uwagę chorobie, która przez długi czas pozostawała w cieniu.
Podczas swojej walki z rakiem, Lisa Niemi Swayze, jego wierna żona przez ponad trzydzieści lat, stała u jego boku, oferując mu bezwarunkową miłość i wsparcie na każdym kroku drogi. Jej obecność przynosiła Swayze'emu pocieszenie i siłę w najciemniejszych momentach, będąc świadectwem głębokości ich związku oraz mocy ich miłości. Diagnoza nowotworowa Swayzego w roku dwa tysiące siódmym była dla niego i jego bliskich ogromnym uderzeniem, ale nie zmniejszyła jego determinacji do cieszenia się życiem w pełni. Mimo przytłaczających wyzwań, Swayze był zdeterminowany, by pozostać wiernym swojemu rzemiosłu i nadal pracować w branży, nawet w obliczu choroby. W niezwykłym przejawie odporności Swayze stawił czoła przeciwnościom, poświęcając się swojej pracy z niezrównanym zaangażowaniem i pasją. Rozpoczął ambitne projekty, w tym kręcenie całej serii telewizyjnych, pomimo wyczerpujących wymagań jego choroby. Lisa Niemi pamięta, jak Swayze spędzał nawet czternaście godzin dziennie, pięć dni w tygodniu na planie, podczas gdy w weekendy poddawał się leczeniu chemioterapią. Jego niestrudzone zaangażowanie i niezłomna determinacja były świadectwem jego nieugiętego ducha oraz jego odmowy pozwolenia, by rak kontrolował jego życie. Niedawny wywiad Lisy Niemi Swayze z Today był emocjonalną refleksją nad podróżą, jaką przeszła z ukochanym mężem Patrickiem Swayze podczas jego walki z rakiem trzustki. W swoim otwartym raporcie ujawnia wczesne objawy, które wskazywały na chorobę Patricka, w tym żółknięcie oczu oraz uporczywe bóle brzucha. Te subtelne, ale niepokojące symptomy były zwiastunem wyzwań, które czekały na nich i wskazały na burzliwą drogę, jaka ich czekała. Moment diagnozy był niewątpliwie jednym z najtrudniejszych w ich życiu, gdy zmagali się z brutalną rzeczywistością choroby Patricka. Jednak zamiast poddać się rozpaczy, postanowili zmierzyć się z diagnozą, mieszanką realizmu i optymizmu. To podejście, zrodzone z ich niezłomnej miłości i wzajemnego wsparcia, stało się fundamentem ich podróży i prowadziło ich przez najciemniejsze czasy. Decyzja Patricka o podzieleniu się swoją diagnozą ze światem była świadectwem jego wrodzonej chęci, by coś zmienić, nawet w obliczu trudności. Chociaż wolałby zachować swoją walkę prywatnie, dostrzegł potencjał, jaki miała jego historia, aby zwiększyć świadomość o raku trzustki i dać nadzieję innym, którzy zmagają się z podobnymi walkami. Jego odwaga w obliczu życia publicznego stała się źródłem inspiracji, oświetlając drogę wytrwałości i siły dla niezliczonej ilości ludzi na całym świecie. Podczas ich wspólnej podróży Lisa Niemi Swayze okazała się filarem siły i niezłomnego wsparcia dla swojego męża. Jej rola w opiece nie była wolna od trudności, jednak radziła sobie z każdym problemem z gracją i wytrwałością.
W swoim wywiadzie Lisa podkreśliła znaczenie dbania o siebie w trudnych czasach, wskazując na konieczność szukania wsparcia od innych oraz priorytetowego traktowania własnego dobrostanu mimo wymagań opieki. Podkreśliła również znaczenie radzenia sobie z wyzwaniami jako para oraz czerpanie siły z miłości i więzi, które dzielili. Ich historia służy jako poruszające przypomnienie o sile miłości, która może pokonać nawet największe przeszkody i inspiruje innych do docenienia każdego momentu oraz pielęgnowania więzi, która ich łączy. Historia miłości pomiędzy Patrickiem Swayze a Lisą Nimi rozpoczęła się w ich młodości, w tle Houston Ballet Dance Company. Tutaj po raz pierwszy skrzyżowały się ich drogi, kiedy Lisa, będąc młodą tancerką, brała lekcje u matki Swayze, Patsy Swayze, znanej choreografki i nauczycielki tańca. Ich początkowe połączenie przerodziło się w głęboką i trwałą miłość, która przetrwała próbę czasu i przeciwności. W piętnastym roku życia i w wieku dziewiętnastu lat Patrick i Lisa wymienili przysięgi czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, co oznaczało początek wspólnej podróży na całe życie. Ich miłość wciąż stawiała czoła konwencjom i przetrwała wzloty i upadki życia z niezłomnym oddaniem. Mimo młodego wieku, Patrick i Lisa dzielili marzenie o założeniu rodziny oraz przyjęciu dzieci w swoim życiu. Jednak ich dążenia w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zostały dotkliwie przerwane przez poronienie Lisy. Strata nienarodzonego dziecka była głębokim uderzeniem dla Patricka i Lisy, niszcząc ich marzenia i pozostawiając ich w głębokim cierpieniu. W swojej książce The Time of My Life Patrick otwarcie pisał o bólach związanych z poronieniem, opisując siebie jako zdruzgotanego i przygniecionego ciężarem wspólnego żalu. Mimo bólu straty, więź między Patrickiem a Lisą w obliczu przeciwności tylko wzrosła, stając się źródłem pociechy w bolesnych momentach po tragedii z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Patrick i Lisa rozpoczęli starania o kolejne dziecko, mając nadzieję na spełnienie marzenia o rodzicielstwie. Lecz próby te kończyły się znowu rozczarowaniem, gdyż mieli trudności z zajściem w ciążę. Obciążenie emocjonalne ich niepłodności miało ciężar na ich małżeństwie, rzucając cień na ich wspólne aspiracje. W dążeniach do stworzenia rodziny Patrick i Lisa rozważali adopcję. Podczas gdy Lisa była otwarta na tę ideę, Patrick pragnął mieć dzieci biologiczne z nią, pragnąc doświadczyć radości ojcostwa. Ich różne perspektywy na adopcję dodatkowo obciążały ich już napięty związek i potęgowały napięcia pod powierzchnią. Obciążenie związane z ich zmaganiami z niepłodnością przyczyniło się do rozdzielenia w roku dwa tysiące trzecim. Decyzja o rozstaniu była bolesna i odzwierciedlała ich głębokie wyzwania, jakie musieli stawić czoła, chcąc pogodzić swoje różne pragnienia i zrealizować zawiedzione marzenia.
Jednak ich oddzielenie okazało się tylko chwilowe, jako że Patrick zgłosił się po pomoc do rehabilitacji. Jego determinacja w pokonywaniu osobistych problemów i odbudowie ich związku pozwoliła nadziei ponownie się zrodzić. W obliczu najciemniejszych dni życia Patricka, Lisa Niemi pozostawała u jego boku, oferując bezwarunkową miłość i wsparcie w jego walce z nieuchronnym końcem. Stojąc przy nim, jej serce było obciążone smutkiem, ale wypełnione ogromem miłości, była świadkiem głębokiego obciążenia, jakie nowotwór wywierał na jej ukochanym mężu. Dawniej pełen życia duch Patricka, teraz osłabiony przez chorobę, walczył o każdy oddech, stawiając czoła zbliżającej się ciemności. Każdy trudny oddech przypominał im, jak kruchy jest czas. Lisa, z sercem pełnym determinacji, nie odstępowała Patricka. Jej obecność była źródłem pocieszenia. W jego ostatnich momentach, gdy rzeczywistość na nieuchronną stronie, a oddechy Patricka stawały się słabsze, Lisa doświadczyła bólu, który nie miał końca. Dokuczała jej myśl o utracie, ale jednocześnie czuła ulgę, że Patrick znajdzie pokój bez cierpienia, które dręczyło go zbyt długo. A wtedy, w niezatarte chwili, Patrick wydał ostatni oddech. Jego walka dobiegła końca. Dla Lisy ból był przewlekły, a złożony w jednym zdaniu. Była gotowa pożegnać się z emocjami. Jej serce wynosiło lekki ból. A nawet w obliczu smutku poczuła również smutek, wiedząc, że Patrick w końcu może spocząć. Odtąd Lisa rozpoczęła pracę, aby uczcić jego pamięć i stawić czoła walce z nieuleczalnym rakiem trzustki, chorobą, która odebrała jej męża. Od roku dwa tysiące dziesiątego Lisa Niemi angażuje się w działalność na rzecz Pancreatic Cancer Action Network, PanCAN, organizacji, która działa na pierwszej linii, by poprawić sytuację dla chorych i ich rodzin. Z nieustającą determinacją w zakresie edukacji, badań oraz kampanii informacyjnych, PanCAN dąży do wprowadzenia światła na tą wyniszczającą chorobę oraz do dokonania postępów na drodze do skutecznych terapii oraz w końcu ich uzdrowienia. W jej roli w PanCAN Lisa przekłada swój żal i determinację na działania, klasyfikując swoje przepływy, aby zwiększyć wiedzę, zbierać wsparcie i wprowadzać pozytywne zmiany w życiu osób dotkniętych rakiem trzustki. Jej wysiłki są promykiem nadziei dla pacjentów i rodzin borykających się z podobnymi wyzwaniami, przynosząc im pocieszenie, wsparcie oraz poczucie wspólnoty w trudnych czasach. W wywiadzie z Good Morning America z okazji Miesiąca Świadomości o raku trzustki w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Lisa podzieliła się swoimi doświadczeniami związanymi z pracą z PanCAN oraz swoim kierunkiem działania. Mimo że Patrick wolałby, aby być postrzeganym jako symbol walki z rakiem, zdawał sobie sprawę z potencjału, jaki miała jego historia, aby zwiększyć świadomość na temat raka trzustki i dać nadzieję innym, którzy zmagali się z podobnymi problemami.
Jego odwaga w sferze publicznej stała się źródłem inspiracji, oświetlając drogę oporu i siły dla niezliczonej ilości ludzi na całym świecie. Podczas całej ich wspólnej podróży Lisa była wsparciem dla swojego męża, jednocześnie wymuszając dążenie do optymizmu. W swoim wywiadzie podkreśliła znaczenie dbania o siebie w trudnych czasach, nawołując do szukania wsparcia i stawiania własnego dobrego samopoczucia na pierwszym miejscu. Chociaż przeżyli głęboki smutek, miłość Patricka i Lisy przetrwała, inspirując ich do zrozumienia potrzeby uwolnienia duchów. Ich miłość, mimo poważnych problemów, jest dowodem na tkwiąca w ich przywiązaniach oraz chęci do walki z przeszkodami. Na zakończenie tej wzruszającej opowieści zostaje jeszcze pozostanie niezakończonego myślenia w ich miłości, która jest trwała i pełna gracji, pomimo niewidzialnych i najtrudniejszych przeciwności. Ich wspólne chwile, które koncentrują się na intuicyjnym zrozumieniu innych i ich poszukiwaniach siebie i miłości, są zaproszeniem, aby cenni momenty budować tą przestrzeń w parafii wszelkich związków w życiu. Dziękujemy za wysłuchanie tej opowieści. Co myślisz o ukochaniu i podróżach Lisy Nimi i Patricka Swayze? Daj nam znać swoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Mamy nadzieję, że ten film dostarczył Ci wartościowych spostrzeżeń. Nie zapomnij polubić, podzielić się oraz zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z dalszymi materiałami. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Do widzenia.